kolor bordo naszej bluzeczki X2799. Ja ją dziewczyny sobie tak o... Możecie różnie robić ten dekolt. Ja sobie teraz zrobię akurat mały dekolcik. Rękaw jest przepiękny. Wymiary to tutaj w tej bluzce to jest po prostu petarda. 140 w biuście, 152 w biodrach. I ona jest dłuższa widzicie, tak taka wręcz tunikowa. Można ją nosić z paskiem. Ale ja ją teraz włożę do naszych spodni taro. Możecie sobie tutaj wybrać wspomnieć. Ten, spódnice piękne. Tu sobie zrobimy mały dekolt, czyli wiążemy sobie, i ten truczek możecie dziewczyny dosyć mocno rozpuścić, tak żeby nawet na jednoramie, tak jak Wam pokazywałam w innych kolorach. X2799 Bordo. Tak się prezentuje ten kolor, i robimy szybciutki, ostatni przegląd kolorów dziewczyny, szybciutko naszej bluzeczki. Już Wam pokazuję, piękna jest. Prezentuje się pięknie. Oj, kolor chyba, który zniknie w mig, kolor Cynamon, natomiast jest to odcień rudy, ale pamiętajcie o nomenklaturze, że ta nazwa jest ważna. X2799 Cynamon, taki kolorek piękny. Dziewczyny, czerwona już na listę rezerwową, przepiękna, zapraszam Was. Moje bordo widzicie już na mnie, dziewczynki. Kolor Fango, kawka z mlekiem. Zapraszam. Pokażę Wam w całym secie, razem ze spodniami też będzie bardzo ładnie. Kawa. Kawa zniknie w mig. Najwięcej uszyłyśmy, dziewczynę, ale kawa. No to wiadomo, hit sezonu. X27,99 kawa. I dziewczyny biała na listę rezerwową, już masak Was, Was zapisane na, na ten odcień, także dziewczyny zapraszam Was serdecznie, a sama bluzka prezentuje się cudnie. Możecie dużo mankamentów figury u, ukryć i dodatkowo bawełenka powoduje, że bardzo miło je się nosi. X2799, i ja prezentuję koło borda. Zapraszam.